Wygląda, pokaż.
U mnie to nie będzie widać. U zięby. Ma flesza chyba.
Jeszcze!
Pierdolę, co ty? Nie wierzę w takich ludzi.
On jest jebnięty na łeb, kurwa. W ogóle wasza rodzina jest jeb... Gdzie on jest?
<laughs> Nie ma go, kurwa.
Ja pierdolę, ty nie ma...
Myślałem, że do Saszy mówisz. <laughs>
No dawaj, kurwa, nie opierdalaj się.
Zara psy podjadą i kutas.
No co ty? Daj ognia.
Zara.
Chcesz pojarać?
Jemu, że gardło nie wysiądzie, co?
Kurwa, zaciął się chyba.
Chcesz pojarać?
Ty! Coś innego, zmień tekst.
Nie, nie chcę zresztą.
Krzycz, pokaż dupę. Czemu nie?
Nie, pójdziemy cię.
Na pewno nie chcesz?
No krzycz!
Ja się sam spytałem, czy chcesz.
Krzycz! Pokaż dupę.
Ja też się pytałam.
Mhm.
No to ci dupę.
Chcesz czy nie?
Powiedz, żeby się przytulił. Żeby zeszła. Zeszła, szła?
Zamknij się, kurwa, bo ona prędzej,
Zeszedł.
Zeszła! Żeby zszedł.
ona prędzej przy ciebie niż on, niż jego, ty.
Co?
Ty się bardziej drzesz niż on.
On przerwy dobre robi.
Ciekawe, jak jej ojciec ma na imię.
A co ty rozjebało, rozjebało ci się w nogach?
Pękają mi te kurwa.
Gówno jebane, nie?
Kurwa.
No to pęka od tego, od prania w pralce, bo matce się nie chce w ręku.
A to w lewej, na lewej stronie? U mnie u kumpla klientka miała R P K, fajnie, ty i zaczęła prasować, nie?
Jest przyjebany.
R P K tak zrobiła, że
Rozmazało się jej.
Ile on zakrzyczał jeszcze?
No za godzinę.
Do góry. Godzinę.
równo popier...
Dobra.